W ubiegłym roku, tu na tej scenie, nawet przy tym samym mikrofonie, wspaniale zaprezentowała się dwunastoletnia uczennica polskiej szkoły w Trenton. Deklamowała wiersz Norwida pod tytułem Moja piosenka dwa. Przed wami za chwilę pojawi się dwunastoletnia artystka, tak mogę powiedzieć. Z wielką przyjemnością ją zaprosiłem. Laureatka nie tylko konkursu poetyckiego w swojej szkole, ale również laureatka w swojej kategorii wiekowej pierwszego miejsca zdalnej olimpiady polskiego wiersza, który był organizowany w środowiskach polonijnych na całym świecie. Na całym świecie. Dzisiaj specjalnie dla Was przygotowała piękny utwór naszej noblistki Wisławy Szymborskiej pod tytułem Niektórzy lubią poezję. Julia Mrozik.
Niektórzy lubią poezję. Niektórzy. Czyli nie wszyscy. Nawet nie większość, ale mniejszość. Nie licząc szkół, gdzie się musi. I samych poetów. Będzie tych osób chyba dwie na tysiąc. Lubią. Ale lubi się także rosół z makaronem. Lubi się komplementy i kolor niebieski. Lubi się stary szalik. Lubi się stawiać na swoim. Lubi się głaskać psa. Poezję. Tylko co to takiego poezja? Nie jedna chwiejna odpowiedź na to pytanie już padła. I ja nie wiem i nie wiem. I trzymam się tego jak zbawiennej poręczy.